Cześć, Pomerku, a co ty tutaj sobie siedzisz tak sam? Szukałam cię wszędzie, a ty na wiosce wikingów. Co tutaj robisz? A no co, siedzę i myślę sobie, bo wiesz co, dowiedziałem się, że niedługo przyjedzie tak dużo, dużo, dużo innych pomerków. I się zastanawiam, czy ja się z nimi mam zaprzyjaźnić, czy, czy jednak nie. A dlaczego masz się z nimi nie zaprzyjaźniać? Przecież będziesz miał tutaj tyle atrakcji w sezonie, żeby się z nimi bawić, że powinieneś się cieszyć. No nie do końca tak jest, bo wiesz, teraz jak jestem sam i są tylko moje siostry, to ja troszeczkę tutaj mam luz blues, a jak przyjadą wszyscy, to się będą tutaj panoszyć. Panoszyć się, podobno ma być dużo, dużo tych pomerków, a ja nie wiem, czy, czy ja bym chciał się z nimi dzielić, tymi wszystkimi zjeżdżalniami i tym wszystkim, bo wiesz, w kulkach, jak jestem z moimi siostrami, to i tak już dużo nas jest, a jak przyjdzie tak dużo, dużo, to powiem ci, że to jest dla mnie takie zmartwienie. Pomerku, chodź, pójdziemy na spacer, to ja ci wszystko wytłumaczę, okej? Słuchaj, jak przyjedzie tak dużo, dużo tych pomerków, to będziesz miał się z kim bawić. Twoje siostry, pamiętasz, jak ci dokuczały? Teraz będą mogły dokuczać innym. To jest dla ciebie też fajne. Jak myślisz? Hmm, może i ty masz rację. Może to być fajna zabawa. I w końcu będę mógł się trochę pobawić sam, a może nawet znajdę jakiegoś kolegę wśród nich. Chodź, Pomerku, zrelaksujesz się troszkę, pochodzimy, popatrzymy, co tu trzeba zmienić, bo przecież niedługo zaczyna się sezon, więc musimy zaplanować pewne działania, żeby jak przyjadą nie tylko pomerki, ale nasze dzieci, to żeby też miały się jak bawić, czym bawić i żeby tutaj miały mnóstwo atrakcji. Co ty na to? Hurra! Okej, uwielbiam takie spacery. Ja mam tyle pomysłów, idziemy. Uwaga, zamknij oczy, bo teraz chcę ci coś pokazać, tylko nie patrz, dobra? Dobrze, Pomerku, co ty mi takiego chcesz pokazać? Słuchaj, powiem ci coś fajnego. Tutaj, za tą bramą, tutaj, za wikingami, przyjechały ostatnio do nas, zgadnij co, zgadnij, zgadnij. No nie wiem, co to może być? Alpaki! Alpaki, a one są takie fajne. Chodź, pokażę ci, chodź ci pokażę. Zobacz, tutaj mają swoje takie, o, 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 zobacz, zobacz, zobacz. Zobacz, widziałaś? Ojej, rzeczywiście. A co one tak daleko? Możemy je zawołać? One już jedzą z ręki, tylko wiesz, tutaj przyjeżdża do nich taka Marcelina i przyjeżdża do nich Matylda. I one jak karmią je, to one do nich przychodzą. Nawet chodzą z nimi na takich fajnych obrożach. Nie wiem, czy z tobą by poszły.
No wiesz, ja tutaj jestem rzadziej, więc może by ze mną nie poszły. A czy to można do nich jakoś zawołać coś? A wejść możemy do nich? Możemy. Spróbujmy, chodź, zabiorę cię. No nie, nie mogę otworzyć. Dzisiaj już tam nie wejdziemy, bo jest zamknięte, wiesz? Przyjedzie Marcelina, to wtedy nam otworzy. I wtedy będziemy się mogli z nimi bawić. O, jaka szkoda. Ale dobrze, to może poczekajmy na Marcelinę, jak przyjedzie. To będzie, będziemy się bawić. Co ty na to? Tak, super! Ja codziennie obserwuję, jak one przychodzą i jak fajnie je karmią i jak fajnie się z nimi komunikują. Idziemy dalej, chodź, pokażę ci coś jeszcze. Zobacz, tutaj są pawie. Widzisz, jak chodzą? O, rzeczywiście. Ale super. Hmm, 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 ile ich jest? No, jest ich tylko pięć, ale będzie więcej, tak myślę. A tam alpaki cały czas są z nimi. Zaprzyjaźniły się. Chodź, idziemy dalej. Pokażę ci moją ulubioną zjeżdżalnię. O, to są moje ulubione zjeżdżalnie. Dlaczego te? A dlatego, bo jak wchodzę sobie tutaj na nie, to mogę obserwować wszystko. Zobacz, zobacz wszystko, co się dzieje na Pomeranii. A mnie to interesuje wszystko, bo przecież to jest mój domek. Także teraz sobie troszeczkę zjadę, dobra? Dobrze, idź sobie pozjeżdżaj. No, zobacz, a to jest dragon. Tutaj wszystkie dzieciaki uwielbiają jeździć na tej kolejce. Tylko powiem ci, że ona jest taka trochę niebezpieczna dla dzieciaków małych, więc trzeba tutaj być z rodzicami. Aha, wiesz co, ja ci powiem, że i ja bym się bała, bo to jest takie ekstremalne trochę, tak? No, ekstremalne, a pomerki uwielbiają ekstremalne rzeczy. <laughs> Gdzie ty tam wszedłeś, Pomerku? A no wszedłem, bo moja siostra mówi, że tutaj, jak się wejdzie i się chodzi tutaj po tym, to wszystkie mięśnie pracują, a kondycję trzeba mieć. Pomerku, bujasz się? Tak, bujam się. Uwielbiam się bujać. Pomerku, ja już muszę iść, może mi następnym razem pokażesz coś więcej, co ty na to? No pewnie, wiesz co, tam daleko, zobacz, tam, tam. Widzisz? No widzę. No to tam, tam, słuchaj, są takie jelenie i takie fajne i też jedzą nam z ręki. Także pójdziesz ze mną kiedyś nakarmić je? No pewnie, że pójdę. To super, to teraz idź, a ja spotkam się z moimi siostrami i trochę się pobawię. Powiem im o tym, że przyjadą do nas te pomerki, co ci mówiłem, że tak dużo. Okej, w takim razie udanej zabawy, powodzenia. Cześć.